No dobra.
Pokaż, filmuję.
Już idzie, pauza jest.
Dobra.
Dobra, starszy. Starszy, bo się przewali, kurde.
Nie, nic się nie przewali.
Pozbieraj to wszystko. No. Kurczę. Model jest w tej chwili zasilony chlebkiem. <laughs> Tak. Radio sprawdzane. No, silnik chodzi jak cholera. <laughs> No to próba będzie. A chleb ci wpadł tam do wody, widzę.
Dobra, to jedziemy.
Dobra. No to jedziemy. Tylko do wody nie wpadnie razem z modelem, <laughs> kurde. No. O, pięknie stoi na wodzie. Maszyneria. No, pięknie. No to startujemy, panie Zielonka. No, proszę, proszę. I tam, tam do tego człowieka płyń, rozumiesz, żeby tam wysypać to wszystko, wiesz?
Zobacz, jak wodę leje z pompy z boku.
Widzę, pompa idzie jak cholera. No super, chłodzenie ma. No, pięknie, pięknie. No to płyńcie. Po oceanie spokojnym. <laughs> Ale wytrymowane masz?
No.
No. Płyń tam do niego, do tego chłopaka tam, który jest, i tam zarzuć, wiesz?
Czekaj. No, zobaczymy.
Albo tu na środku zarzuć to. Tutaj przy lodzie, ale na środku, żeby było widać, wiesz, jak to wyrzuca. Słyszysz?
Dobra, tutaj, tutaj zakręcę, jak na razie patrzę, jak wiesz.
Ale patrz, jak uciekają. No ale to ładnie idzie, kochany. Czyli na zakrętach musi wolno iść, nie? Żeby go nie wyrzuciło.
No, jest troszkę trzeba wolniej.
Ale strumień, kurde, wody, chłodzenia idzie perfekt.
Czekaj, jeszcze zobaczymy na wstecznym.
No dobrze, nie męcz go. Idzie.
Idzie bardzo dobrze.
To jest pełny gwizdek?
Nie jeszcze.
No to wystarczy.
Starczy, tylko nie chodzi o to, żeby to było jakieś, wiesz.
To wywal tam, rozumiesz, na, na wysokości tego drzewa, ale tak bardziej na środku i bokiem, żeby był, żeby było widać, jak się wychyla.
Dobra. Dobra. To ja ci tu bliżej podpłynę. To sobie tutaj, wiesz.
No, no,
No i przygotowanie do wyrzucenia zanęty.
tak.
Uwaga. <laughs>
No super. <laughs> Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, kochany.
Troszkę musi chyba dostać na lewą burtę, nie?
Tak.
Ale idzie super, nie?
Tak, bardzo dobrze idzie. Także plamy nie zrobiłeś, kolego. <laughs>
Zobacz, jak ładnie zakręca, kurde.
No. Bardzo dobrze. Super.
Teraz specjalnie dla Janusza.
<laughs> Super. O kurde. <laughs> Ty, nie ten chleb, bo ci się wmieli, kurde. Dobra, już nie rób tak. Szkoda mechanizmu. <laughs>
Czekaj, zobacz, sfilmuj wodę, jak z pompy leje, kurde.
No. Idzie, idzie. Idzie woda. Tak jest. Ty, one nie przyjdą, one uciekły wszystkie, bo pływasz.
One przyjdą później.
No. No, to bardzo ładnie. Super. <laughs> Kurwa, zajebiście. <laughs> A pod, podpłyń jeszcze raz, żeby z bliska jak ta woda idzie. No.
Dobra, to ci się z tamtym.
Nie?
No i teraz jak tu podpłyniesz, to podnieś tą klapę. Ale zajebiście. No kurde, wywrota amfibia. <laughs> Kurde. No i tutaj cały mistrz pływania, kurde. Pokażemy mu twarz, kurde, jaki uśmiechnięty, że zdało mu to egzamin, kurde.
O, proszę bardzo, tu.
Cały happy, kurde. <laughs>
Łódeczką proszę ładną. W Sweet
Tak. No. Pięknie to chodzi. Także masz uznanie, kolego. No. Super. Elegancko. Ach, jak pięknie. Tak podnosi tą klapę, jakby wołał jeść. <laughs> Jakby głodomór był.
Kamerzysta filmuje.
No, bardzo dobrze. Super. Dobra, kończę.